Dla księdza Blachnickiego każdy parafianin był ważny. Jego zaangażowanie kształtowało życie parafii.
Jakie metody wprowadzał i jakie przeciwności musiał pokonać? Przekonajmy się razem. Dla księdza Franciszka ważni byli wszyscy parafianie i wszystkim chciał służyć. Poza ministrantami drugą grupą, którą szczególnie się zajął, była młodzież pracująca.
Ksiądz Franciszek zorganizował równocześnie, kiedy przyszedł do parafii, nauczanie młodzieży pozaszkolnej, młodzieży pracującej, bo dla nich nigdy nie było nauki religii, dla nich nie było dni skupienia, rekolekcji. Uważał, że młodzież pracująca powinna mieć takie same prawa jak wszystka inna młodzież, ta studiująca, ucząca się. No i urządził takie nauczanie religii, które nazywało się Godziny Religijne Młodzieży Pracującej.
Już po pierwszym spotkaniu uznał, że te nauki niewiele dadzą, jeżeli młodzież nie wykaże inicjatywy, sama nie zacznie się dokształcać i czytać.
Jako że dostęp do książek religijnych był wtedy bardzo trudny, ksiądz Franciszek stworzył własną bibliotekę i oddał do niej część swoich książek, aby zainteresowani mogli po nie bez problemu sięgać. Na spotkaniach wprowadził skrzynkę pytań, którą możemy znać także ze współczesnych rekolekcji oazowych. Na pytania odpowiadał na najbliższym spotkaniu.
Możliwość anonimowego wrzucenia kartki z pytaniem dała szansę zadania nurtujących pytań nawet tym nieśmiałym.
Ksiądz Franciszek wyjaśniał, czym jest liturgia eucharystyczna. Tłumaczył teksty mszalne na polski. Ukazywał, jak wielka jest to ofiara i jak ważne jest aktywne uczestnictwo w niej.
I potem z tejże grupy, tej młodzieży pracującej, wyłoniła się taka gorliwsza grupa dziewcząt, bo to w każdym większym zgromadzeniu zawsze są gorliwi, mniej gorliwi, bardzo gorliwi. No i tam się też zgromadziła taka grupka, która już zawsze potem miała kontakt z księdzem Franciszkiem Blachnickim, mimo że już nie był w parafii. Spotykała się każdego tygodnia i rozmawiała na te różne tematy religijne, na te wszystkie tematy poruszone na tej godzinie religijnej, którą ksiądz Franciszek zaprowadził. Także ta grupa się spotykała i właśnie prowadziła wtedy już coś w rodzaju ewangelicznej rewizji życia.
Rozmawiałyśmy, ponieważ do tej grupy należałam, rozmawiałyśmy na te tematy i różne dobre postanowienia żeśmy z każdego takiego spotkania wynosiły, że będziemy tak postępować, tak robić, takie uczynki wypełniać. No i to było nasze takie wielkie, wielkie, zawsze radosne spotkanie, któregośmy nigdy nie opuszczały każdego tygodnia. I spotykałyśmy się najpierw w salce katechetycznej, a potem prywatnie po domach.
W Tychach ksiądz Blachnicki przebywał do wiosny 1952 roku. Na 14-tysięcznej parafii był proboszcz i on. Dzień zaczynał przed 6 rano, a kończył późno wieczorem, często nie mając nawet czasu na modlitwę w ciągu dnia.
Poza zwykłymi obowiązkami duszpasterskimi zajmował się także duszpasterstwem ministrantów i młodzieży pracującej. Po półtora roku jego organizm nie wytrzymał natłoku pracy, jaki podejmował. Pod koniec marca zachorował na zapalenie płuc i trafił do szpitala. W parafii nie ogłoszono choroby księdza, więc młodzież nadal przychodziła na godziny religijne. Ksiądz proboszcz, choć ich nie odwołał, sam też nie przychodził, żeby je prowadzić, przez co z każdym tygodniem przychodziło na nie coraz mniej młodych.
W końcu ostała się tylko garstka, która postanowiła modlić się o zdrowie dla księdza Franciszka i jego powrót do parafii. Ten jednak nie wrócił do Tychów. We wrześniu 1952 roku ksiądz Franciszek otrzymał dekret do parafii Matki Boskiej Królowej Różańca Świętego w Łaziskach Górnych, gdzie podobnie jak w Tychach od początku rozpoczął pracę duszpasterską z dziećmi, młodzieżą i dorosłymi. Niedługo potem, bo 31 stycznia 1953 roku został przeniesiony na parafię świętego Jerzego w Rydułtowach, gdzie także od razu zaczął działać w duszpasterstwie.
Niektórzy koledzy mówili mu: Franek, znowu wszystko zaczynasz? Po co ci to? Zaraz znowu cię przeniosą. Na co on odpowiadał: ja tutaj jestem dzisiaj i dzisiaj mam tu siać, a nie zastanawiać się, jak długo tu będę. Ile zasieję, tyle tu zostanie, a Pan Bóg da wzrost. W Rydułtowach jednak był jak na niego długo, bo aż 2 lata.
Ponieważ ksiądz Franciszek był przeniesiony z parafii Tychy do innych parafii kolejnych, a było ich aż 6 tych parafii, do których był przeniesiony, i wszędzie tam wiedziałyśmy o tym, gdzie jest, i dlatego od czasu do czasu żeśmy pojechały, żeby zadać mu jakieś pytanie, żeby otrzymać odpowiedź, ponieważ to, co on mówił i tak jak on odpowiadał, to były dla nas takie pewniki. Takie pewniki, ponieważ widziałyśmy, że on tak żył, on tak postępował, że to, co on mówi, to tak żyje, tak postępuje. I dlatego jego odpowiedzi były dla nas zawsze takimi pewnikami. I stąd miałyśmy z nim kontakt nawet po tych wszystkich parafiach, gdzie był.
Rozpoczął działalność duszpasterską w Rydułtowach od wprowadzenia sprawdzonych już metod pracy z ministrantami. Od razu zaangażował się w różne dzieła, tworząc scholkę ministrancką czy chór liturgiczny. Nowością były grupy formacyjne dla dziewcząt, które otrzymały nazwę Dzieci Maryi Fatimskiej.
Chciał w ten sposób stworzyć elitę parafialną dziewcząt, które mogłyby się formować w duszpasterstwie i wypełniać dzieła apostolskie. Dziewczęta zdobywały różne sprawności, które miały zespoić je z Kościołem, z jego życiem liturgicznym oraz wychować je do pomocy bliźnim.
Animatorki przygotowywały temat na dane spotkanie. Wiem, że myśmy czytały dużo takich wierszy albo jakichś wspomnień, różne z małego gościa. Wiem, że mały gość już wtedy był i myśmy z tego korzystali. No i uczyliśmy się śpiewać.
Parafialna praca duszpasterska księdza Blachnickiego była przepełniona nieustanną refleksją duchową, aby coraz sumienniej wypełniać swoje zadania. Był on świadom swoich niedoskonałości, ale pragnął je przezwyciężać, aby coraz lepiej prowadzić ludzi do głębokiego poznania Boga.
Angażując się w duszpasterstwo w rydułtowskiej parafii, ksiądz Franciszek zauważył, że nie ma tam miejsca na spotkania dla poszczególnych grup duszpasterskich. Na przykościelnym placu stały ruiny dawnej organistówki, zbombardowanej podczas II wojny światowej. Poprosił więc parafian o pomoc przy rozebraniu budynku i z pozyskanych cegieł zbudował mały domek.
Pomysł ten bardzo się spodobał. Widząc zapał i pracowitość wikarego, wiele osób włączało się w jego realizację. Środki finansowe pozyskał, rozprowadzając pamiątkowe cegiełki wśród parafian. Sprzedał swoje futro i pamiątki rodzinne, aby móc wywiązać się ze zobowiązań finansowych. Budowę prowadził bez dokumentacji i zezwolenia władz komunistycznych. Z tego powodu przychodziło wiele grzywn i kar. Mimo zakazów, widząc potrzebę, budował dalej, w związku z czym był dwukrotnie na krótko aresztowany. Gdy pewnego razu został w tej sprawie wezwany do urzędu i usłyszał pytanie, dlaczego budujecie bez pozwolenia, z udawaną naiwnością zapytał, a kto takie pozwolenia wydaje? No ja, odpowiedział urzędnik. To dlaczego mi go nie dajecie? Zapytał ksiądz. Mimo przeciwności budynek został ukończony, a ksiądz Blachnicki nazwał go Domkiem Maryi. Była w nim mała kaplica i salka do spotkań, dzięki czemu duszpasterstwo miało już swoje miejsce.
W kolejnym roku na placu przykościelnym wzniesiono również grotę maryjną na wzór objawień w Lourdes.
Była pierwsza klasa w szkole podstawowej. Szkoła graniczyła z miejscem budowy groty i domku Marii. I każdy dzień praktycznie obserwowaliśmy księdza Blachnickiego, jak jeździł z taczką, z gruzem, układał. Cały czas z nami miał kontakt mimo wszystko, że pracował, ale zawsze do nas coś tam mówił, śmiał się, taki wesoły był.
Ponieważ z tej naszej grupy, którą żeśmy tworzyły, nasze koleżanki powychodziły część już za mąż, a część z nas powiedziała, że chcemy służyć Panu Bogu, chcemy swoje życie oddać Panu Bogu w służbie. I tak żeśmy się zastanawiały, co zrobić, czy iść do klasztoru, czy wyjechać na misję, czy co robić innego, ale pomyślałyśmy, zapytamy, co sądzi o nas ksiądz Blachnicki. I był wtedy w parafii w Rydułtowach i tam żeśmy pojechały, żeby mu zadać to pytanie, co sądzi, bo chcemy służyć Panu Bogu i tylko się zastanawiamy gdzie. I czy iść do klasztoru, czy na misję. A ksiądz Franciszek jednym zdaniem nam powiedział, w klasztorze to ja was nie widzę. No i myśmy wtedy już po prostu były zadowolone z odpowiedzi. Powiedzieliśmy, Bóg zapłać, Bóg zapłać, to nam wystarczy. No i wyjechałyśmy. No i robiłyśmy to samo, co do tej pory. Pracowałyśmy, spotykałyśmy się.
Czasy pierwszych lat kapłaństwa księdza Blachnickiego nie było łatwe dla Kościoła w Polsce. Rządziła władza komunistyczna i panował stalinizm. W 1952 roku aresztowano biskupa Herberta Bednorza, a niedługo później razem z biskupami Stanisławem Adamskim i Juliuszem Bieńkiem został on wygnany z diecezji.
Był to również czas, kiedy uwięziony był prymas Polski kardynał Wyszyński. Diecezją rządzili wikariusze kapitulni. Na początku ksiądz Filip Bednorz, a następnie ksiądz infułat Jan Piskorz.
Po wygnaniu biskupów w Katowicach zaczęła działać tak zwana tajna kuria, w którą zaangażował się również ksiądz Blachnicki. Znalazł się on w gronie najbardziej aktywnych księży, których określano mianem radykalnych.
Działania zaangażowanych w tajną kurię polegały na utrzymywaniu kontaktu z biskupami przebywającymi na wygnaniu i współpracy z nimi. Z powodu bezgranicznego oddania biskupom już w 1955 roku rozpoczęto przeciwko niemu operację o kryptonimie Zawada.
Ten kryptonim odzwierciedlał spojrzenie na jego osobę. Z biegiem czasu stał się jednym z najbardziej prześladowanych duchownych w komunistycznej Polsce, zaliczanym do grona głównych wrogów porządku Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej.
Ksiądz Blachnicki często nie zgadzał się z działaniami administratora diecezji.
Gdy na początku 1955 roku ksiądz Piskorz podjął bez zgody Stolicy Apostolskiej ani uwięzionego prymasa decyzję o zwołaniu synodu diecezjalnego, ksiądz Franciszek podjął działania mające na celu doprowadzić do jego bojkotu.
Pracowałam w gabinecie dentystycznym. I nagle dzwonek do drzwi, idę otwierać, a za drzwiami ksiądz Franciszek. Ksiądz Franciszek stoi i wręcza mi stertę kopert i mówi, jeszcze dzisiaj to musi być rozwiezione do różnych parafii. Także zorganizuj coś i rozwieźcie to, żeby to proboszczowie otrzymali. Ale nie powiedział nam, co jest w tych kopertach, co się tam znajduje. Powiedział, tylko oddajcie koperty i zaraz znikajcie.
No i nie mówcie nic kto i co, tylko proboszczowi dać kopertę i zniknąć. No więc tak żeśmy się zorganizowały, podzieliły do różnych miejscowości i żeśmy po prostu pędziły z kopertami. Dopiero po latach dowiedziałam się, co to wtedy było, co to była za akcja. No a to była akcja bojkotu tego synodu, który miał się bez pozwolenia Rzymu i prymasa Polski odbyć.
Działania księdza Blachnickiego nie podobały się księdzu Piskorzowi, więc stosował wobec niego różne kary i sankcje. Jedną z nich było częste przenoszenie z parafii na parafię. Niedługo otrzymał kolejny dekret, tym razem do Bierunia Starego.
Był przekonany, że jest to rodzaj kary za udany bojkot synodu, więc dekretu nie przyjął. Dowiedziawszy się o tym, ksiądz Piskorz nakazał proboszczowi w Cieszynie, gdzie ksiądz Franciszek wówczas był wikariuszem, aby ten nie dawał Blachnickiemu jedzenia, nie dopuszczał go do ołtarza i wyrzucił z plebanii.
Ksiądz Blachnicki nie zgodził się na podejmowanie decyzji, które ksiądz Piskorz podejmował w oparciu o władzę komunistyczną, a nie w oparciu o hierarchię Kościoła. Do tego zderzenia między księdzem Piskorzem a księdzem Blachnickim musiało dojść. To było nieuniknione, bowiem ksiądz Blachnicki był nie do przyjęcia dla księdza Piskorza, dlatego że ksiądz Blachnicki działał w wolności, a ksiądz Piskorz działał w ramach, które narzucali komuniści. Stąd działania duszpasterskie, które podejmował ksiądz Blachnicki, choćby szeroka działalność na kanwie współpracy z ministrantami czy organizacji tej pedagogiki ministranckiej, były nie do przyjęcia nie tylko dla komunistów, ale również dla tego, kto służył komunistom, a przynajmniej chciał również służyć komunistom, czyli dla księdza Piskorza.
Ksiądz Franciszek, nie chcąc narażać na kłopoty księdza proboszcza, we wrześniu 1955 roku wyjechał do Niepokalanowa. Stamtąd odwołał się od decyzji księdza Piskorza, pisząc do przewodniczącego Episkopatu Polski. Otrzymał odpowiedź, że ma przyjąć ten dekret.
Wówczas ksiądz Franciszek udał się do Bierunia, jednak zaraz napisał list z prośbą o udzielenie mu urlopu naukowego. Otrzymał go w lutym 1956 roku i ponownie pojechał do Niepokalanowa. Czas ten chciał poświęcić na modlitwę, rekolekcje i naukę.
Jasna Góra, znając głęboką pobożność maryjną księdza Franciszka, poprosiła go o wygłoszenie serii kazań maryjnych w 300. rocznicę ślubów Jana Kazimierza. Ksiądz Franciszek głosił także rekolekcje dla braci. Było to wyróżnienie, dzięki któremu bracia chcieli okazać mu szacunek i podziękować za czas, który spędził z nimi we wspólnocie.
Żartobliwie nazywali go anemicznym agentem Niepokalanej ze względu na jego szczupłą sylwetkę. Przebywając w Niepokalanowie, ksiądz Franciszek zapoznał się ze spuścizną ojca Maksymiliana.
Zafascynował się jego wizją Kościoła i działaniami, które inspirowały go przez całe późniejsze kapłańskie życie oraz wywarły ogromny wpływ na dzisiejszy kształt ruchu. Do najistotniejszych kierunków jego zainteresowań w tamtym okresie należały przemyślenia dotyczące wspólnot kapłańskich, Niepokalanowa diecezjalnego i duchowości maryjnej.
Przez jakiś czas zastanawiał się nawet, czy nie wstąpić do zakonu franciszkańskiego. Jednak jeden z braci powiedział mu, że znając go powinien działać, a nie przebywać w klasztorze.
Przyszedł czas, kiedy ksiądz Franciszek został po prostu wypędzony z diecezji, kiedy musiał opuścić diecezję, wyjechał do Niepokalanowa i tak po cichu nosił się z myślą, że może w tym Niepokalanowie zostanie, ponieważ na zewnątrz wszystka jego praca z ministrantami, z młodzieżą ciągle jest przerwana, bo jest ciągle przenoszony. Więc najlepiej by było, żeby został w klasztorze. No i wtedy sobie pomyślał o nas, że wtedy jak zostanie w tym klasztorze, no to już nie będziemy miały takiego kontaktu z nim, żeby tak sobie przyjeżdżać i zadawać mu pytania, bo to już jednak jest inne życie. Więc postanowił z nami się spotkać i powiedzieć, żebyśmy pojechały na Jasną Górę. Tam jest Instytut Prymasowski, główna odpowiedzialna to pani Maria Okońska, i żebyśmy tam pojechały. On wcześniej z panią Okońską rozmawiał, czy może przysłać takie dziewczyny. No i ona powiedziała, żebyśmy przyjechały, żebyśmy posłuchały, co one robią, jakie mają powołanie, jakie zadanie. No i jeśli będziemy chciały zostać, żebyśmy tam zostały. Więc pojechałyśmy na Jasną Górę i pani Maria Okońska opowiedziała nam właśnie o tej wspólnocie, o tym instytucie, o ich zadaniach. I mówi, ale zapytajcie się Matki Bożej, co ona o was myśli, czy was tutaj powołuje, czy nie, czy to jest wasze miejsce, czy nie. No więc miałyśmy chodzić do Matki Bożej, modlić się, ale między sobą na ten temat nie rozmawiać. Dopiero w ostatni dzień, jak już miałyśmy wyjechać, to tak nam radziła pani Maria, wieczorem porozmawiajcie o tym między sobą, co każda usłyszała od Matki Bożej. Czy ma tutaj zostać, czy nie. No więc odbyła się ta rozmowa. Żadna nie chciała zacząć tej rozmowy, bo każda myślała, wszystkie zostaną, tylko ona będzie wracać do domu. No i jak pierwsza wreszcie zaczęła mówić, no ja nie, niestety, Matka Boża tutaj mnie w to miejsce nie woła, takie mam przeczucie, takie mam jakby głos jej. No i to już potem każda mówi, ja też, ja też to samo. Tylko Krysia, była taka Krysia z nami, Krysia Szajer, i ona powiedziała, a ja zostaję. Ja zostaję tu, Matka Boża wyraźnie chce mnie mieć. No i ona jedna została. A myśmy wróciły po naszym powrocie. Ksiądz Franciszek przyjechał, żeby porozmawiać z nami, cośmy postanowiły. No i żeśmy mu powiedziały, że nie, że to nie jest nasze miejsce. No i wtedy ksiądz Franciszek mówił, no to róbcie, coście robiły.
Do tej pory. No bo sam nie wiedział, co dalej, prawda?
Choć sam nie planował zakładania wspólnoty żeńskiej, Pan Bóg sam mu tę wspólnotę wkładał w ręce. 1 sierpnia 1956 roku w swoim pamiętniku opisał tę sytuację następująco. Czy z tego wynika, że mamy myśleć o nowym instytucie? Marysia O. twierdzi, że tak. Tę sprawę muszę tu przemodlić i usłyszeć odpowiedź. W czasie pobytu ksiądz Franciszek wciąż był zaangażowany w działalność tajnej kurii, działając na rzecz uwolnienia prymasa Wyszyńskiego oraz biskupów katowickich. Jesienią 1956 roku prymas odzyskał wolność, a ksiądz Blachnicki wrócił do diecezji razem z biskupami.
Osobiście przywiózł księdza biskupa Bednorza do Katowic, a 21 listopada otrzymał dekret do pracy w kurii. Był odpowiedzialny za referat duszpasterski, redakcję Gościa Niedzielnego oraz przez jakiś czas był kapelanem biskupa.
W ten sposób w życiu księdza Blachnickiego rozpoczął się okres pracy dla katowickiej kurii, który zaowocował inicjatywami duszpasterskimi skupionymi wokół religijno-moralnej odnowy wiernych.
Zasięgiem i rozmachem swoich działań ksiądz Blachnicki w krótkim czasie objął teren całej Polski.
Ksiądz Franciszek Blachnicki jest przykładem osoby, która całe swoje życie szukała prawdy i była uczciwa do granic możliwości. Gdy napotykał problemy, zawsze szukał polubownych rozwiązań, jak wyjazd do Niepokalanowa.
Dążenie do jedności w Kościele było widać w każdym jego działaniu, a posłuszeństwo wobec przełożonych było fundamentem jego misji.
Ksiądz Franciszek wyjaśnił zaliczanym do grobu. Dobra. W czasie pobytu ksiądz Franciszek? Co? Kurde.